Siemaneczko ludziska, to znowu ja. Yy, przepraszam z góry, że nie było tak dawno odcinków z Hero Zero, ale nie miałem internetu i miałem mały problem, jak nagrywać. Ale tak jak już widzicie, jest odcinek. A, no i z góry jeszcze wam chciałem powiedzieć, że za tydzień, góra, no za tydzień powinien już być kolejny odcinek z Hero Zero, jak wydaje dziesięć milionów, tak wam obiecałem. Yy, zapraszam serdecznie do mojej drużyny koksy sto pięćdziesiąt. Jak widzicie, zapraszam. Yy, co tu mogę wam jeszcze powiedzieć? Turniej tygodnia, honor drużyny. Jesteśmy w top dziesiątce. Nie jest źle, ani najgorzej. <clears throat> Naprawdę polecam grać w Hero Zero, fajna gierka. Mm. Nasza postać troszeczkę się ulepszyła, ale nadal jest słaba. Bo tak jak widzicie, nie mogę go pokonać. Tak wygląda moja postać. Eee, prawdopodobnie na nagraniu nie będzie widać mojej myszki, ale to później naprawię. W kolejnym odcinku będzie już ją widać. Eee, tak jak już mówiłem, odcinek będzie za tydzień z Hero Zero, jak wydaje dziesięć milionów. Serdecznie zapraszam do mojej drużyny. Pozdrawiam mojego kumpla, którym razem gram, to jest Śmiały sto pięćdziesiąt. Pozdrawiam go. Pokażę wam jego profil. Tak on wygląda. No jest trochę silniejszy ode mnie. Ale to... No trzysta pięćdziesiąt trzy punkty jest silniejszy ode mnie. No. Tak jak tutaj widzicie, jak to on lubi coś napisać. No i nie chcę już wam dalej przynudzać. Prawdopodobnie będę nagrywać jeszcze inne odcinki z Hero Zero. Prawdopodobnie nagram teraz kolejny odcinek z gry na Facebooku i prawdopodobnie to będzie ta gra. Ta o tutaj, co widzicie. To jest Zombieland. Więc żegnam się z wami. Na razie.